No i teraz powinno pójść szybko. Trip Crown. O nie. Dobrze. I jeszcze Hairdressers i wystartują. <clears throat> Dobrze. No uwaga. Ruszyły! Dobrze przyjął start Dasman i poprowadził gonitwę. Na drugiej pozycji galopuje Sokortes, tam jest Iwo bardzo blisko. No, są różnice między końmi tysiąc metrów do celownika. Dasman, tam bardzo mocno poszedł Rolex. Dasman, Rolex i również tam jest Tivas. Na dalszej pozycji Sokortes. Na ostatniej pozycji Benio, trzeci od końca Corrado. Na około siedemset metrów przed celownikiem Hairdressers. Następnie Warsawiana, Dasman i dalej Tivas. Taka jest czołówka przed wyjściem na prostą finiszową. Największym kołem Hairdressers. Tam zyskał przy bandzie Dasman, finiszuje Warsawiana i finiszuje Hairdressers. czterysta metrów przed celownikiem trzy konie walczą o zwycięstwo. Przy bandzie Dasman i po zewnętrznej Hairdressers i Warsawiana i finiszuje polem Tivas. Na czele stawki jest Hairdressers, dwieście metrów do celownika, Hairdressers, Warsawiana i bardzo dobrze galopuje Tivas i Tivas atakuje z powodzeniem Hairdressers i wysuwa się na czoło. Tivas, Hairdressers, Warsawiana, Stasiu i Igo. Iwo, taka jest czołówka w celowniku.